Proszę pana, ja muszę jechać w swoim samochodzie wymienić olej. Dobrze, może pan jechać. Okej, no to będę za jakiś czas. Dobrze. Już siadam do auta i jadę. Go tu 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 tu. Jedziemy. No dobra, jestem. Dzień dobry, przyjechałem olej w samochodzie wymienić. Mhm. Ma pan tam jakiś olej? Mam pełno olejów. Dobrze, no to otworzę tylko maskę. Okej. No to już podnoszę. Okej. No to niech pan wymieni olej. Okej. No to już idę po płyn z olejem. Dobrze. No to już mogę wlewać olej do auta. Tam jest wlew oleju, ale muszę wejść chyba pod maskę, bo inaczej tam nie sięgnę. O, jak pan fajnie siedzi tam pod maską. Mhm. No, zaraz będzie wymieniony. Niech pan chwilę poczeka, to trochę tu zajmie. Okej. A sobie pochodzę. No, wszystko dobrze. No dobrze, olej nalany. Wymieniony w sumie, bo tam dolałem trochę oleju panu. Dobrze, bardzo panu dziękuję. To wszystko? To wszystko. Dobra, zamknę maskę. Dobrze, to bardzo dziękuję i do widzenia. No do widzenia. Go tu tu. O, Minecraft już jest. Mhm.
No dobra. Mogę wysiadać z auta. No dobrze, olej wymieniony? Tak, wszystko się udało. Wymieniliśmy olej i dolaliśmy trochę. Okej. No dobrze, widzowie, na dzisiaj krótki filmik. Jeżeli wam się spodobał, zasubskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapki w górę. Napiszcie jeszcze swoje wyniki w komentarzach. Zapraszamy was na pozostałe odcinki. Cześć i do usłyszenia!